Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Słuchajcie, ja mam zaraz wychodne, więc taki lekki make-up no make-up sobie palnę, aczkolwiek chcę Wam dzisiaj pokazać tą paletkę pieczonki. Ta nowa, jedyna z dobrym składem w akcji, jak ona się na buzi zachowuje. I ba, dzięki tej paletce nie boję się bronzera. Nie boję się już bronzera. Wiecie, ja Wam powiem coś takiego szczerze, czysto szczerze, moi kochani. Ja bronzera się nie tykałem. Ja od bronzera jednak uciekałem, bo bałem się, że jakieś plamy sobie narobię i tak dalej, i tak dalej. Dla Was składy bronzerów mogę sprawdzać. Wasze opinie też są cenne. Aczkolwiek dzięki tej paletce nie boję się bronzera. <laughs> Pokochałem bronzer, także dzisiaj ja bada i do przodu, więc taki szybki mini make-up no make-up, także pokażę Wam w akcji w ogóle, jak wygląda ta paletka, no ona jest po prostu mega. No i brawo, no bo w końcu bez talku, bez plastiku, bez kancerogenów udało się zrobić paletkę. W końcu, w końcu, bo niestety wiemy, że prawie wszystkie paletki A A plus pieczonki mają rakotwórczy talk i mikroplastik. Tanie. Także w akcji dzisiaj będzie oczywiście nasza gwiazdeczka A A Wings of Color, ta złota paletka najnowsza, e, takie, mm, taki czteropak, bronzer, puder, rozświetlacz i róż. No do różu to ja się nie przekonam, zdecydowanie. Aczkolwiek do bronzera się przekonałem. Także przejdźmy, przepraszam, przejdźmy sobie do e, lekkiego make-up no make-up. I teraz tak, moi drodzy, moje kochane skarbeczki, ja sobie dzisiaj paluszkami nałożę ten nasz Bielenda Wege Flumi podkład, aczkolwiek odrobinkę. Ja już mam pielęgnację zrobioną, łącznie z tripeptydem miedziowym i e, oczywiście filtr Asoa. Także ja niewielką ilość sobie nałożę dosłownie naszego tego Bielenda Wege Flumi, tylko troszeczkę, dosłownie troszeczkę, ociupinkę dosłownie. Tylko tak, żeby sobie troszeczkę bardziej dojednolicić koloryt skóry, żeby to mega fajnie wyglądało. Ja go rozprowadzam sobie dłońmi. On rozprowadza się jak masło, jak alabaster. Pod oczy nie boję się go nakładać, ja go kocham nakładać pod oczy, kochani. On daje mi ten podkład z Bielendy mega nawilżenie i świeżość pod okiem przez calusieńki dzień. On już był radykalnie sprawdzony. On przez cały dzień się trzyma, wypisz, wymaluj. Tam czytałem jakieś komentarze, że komuś schodziło, schodził ten podkład z twarzy po trzech, czterech godzinach. To tutaj trzeba rozważyć, czy pielęgnacja nie była za bogata, bo może być tak, że pielęgnacja była za bogata, także dlatego wszystko zjechało, albo za słabo było przypudrowane i utrwalone, także to też jest kwestia. On mi się zgrywa z szyją, ja nie muszę go na szyję nakładać, on mi się zgrywa z szyją. Ja go rozprowadzam jak krem do twarzy, doklepuję go sobie resztki na powiekę, żeby tylko dojednolicić.
Pięknie on wygląda. Ja go uwielbiam, ja go ubóstwiam. Jeszcze się doświetlę. Ja go ubóstwiam. Od razu zaznaczę, że w tej paletce pieczonki nie mamy pudru matującego. To jest puder nawilżający. Także jeżeli liczycie w tej paletce, że dostaniecie mega hiper mat, mm-mm, nie dostaniecie mega hipermatu i od razu Wam będę musiał na ten temat powiedzieć. Także ja badaj do przodu, podkład Bielendy nałożony. Także teraz wjeżdżamy z tą paletką właśnie w akcję. Akcja reanimacja, czyli tutaj mamy właśnie bronzer, puder nawilżający, rozświetlacz i róż. No ja tutaj z różu oczywista oczywistość, no wiadomix, jasna sprawa, korzystać nie zamierzam, aczkolwiek robi robotę ten, e, ta paletka naprawdę. No i ma bezpieczny skład, nie mamy tutaj e, talku, plastików, kancerogenów, także mamy tutaj cudowny skład, tak? Także ja badaj do przodu, dobra. Puszek Sephora w jazdę i teraz sobie wszystko przypudruję. Troszeczkę bardziej. Ten puder ma taki niby tutaj kolor, aczkolwiek na buzi on nie ma żadnego koloru. I pięknie się, pięknie wchodzi w buzię, pięknie, pięknie właśnie nawilża. Cudownie wygląda na buzi ten puder. Ten puder wygląda rewelacyjnie, jeszcze się bardziej doświetlę. Dobra, ja badaj do przodu. Także się dopudruję pod oczy. To jest puder, kochani, nawilżający. Także takie wykończenie takiego blasku na buzi jest w zupełności normalne przy tym pudrze. Przy tym pudrze jest to normalne, bo on ma nie matowić, on ma utrwalić podkład, ale ma nie dawać takiego mocnego matu. I mam troszeczkę wrażenie, że on troszeczkę dopigmentowuje buzię, aczkolwiek nie jest to jakoś bardzo mocno intensywne. Wygląda to super, wygląda to świetnie, bardzo mi się podoba. Ja lubię w ogóle ten puder, także ja badam. Kochani, od razu Wam powiem tak. Ja jestem samoukiem, jeżeli chodzi o konturowanie twarzy. Od razu, jasna sprawa, mówię Wam o tym szczerze, bo co ja tutaj będę pierdzielić za głupoty. Także ja bronzer aplikuję po swojemu. Aplikuję go taką metodą, gdzie wszyscy, <laughs> nawet moje koleżanki mówią, że go aplikuję bardzo dobrze, bo nie ma plam i że jest ładnie rozniesiony na twarzy. Także ja robię to, co mogę. <laughs> Także zrobię to swoją techniką, proszę, żeby mnie tutaj nikt nie krytykował. Ja to zrobię tą techniką, gdzie po prostu wiem, że on na dwieście procent wygląda u mnie na mojej skórze dobrze, kochani, ok? Także ja nabieram duży pędzel Sephora, mam tutaj dwa takie same pędzle. I troszeczkę, dosłownie ja tutaj tak miziam i ja wolę lepiej stopniowo sobie dokładać tego bronzera, niż go nałożyć od razu za dużo i mieć problem z wielkimi plamami. Mhm.
Troszeczkę. Ale się pięknie wykonturowało. Dobrze. Troszeczkę się przyciemniłem, ale to ja badaję do przodu. Mhm. I tutaj też moja technika. Pięknie to wygląda. Nie ma żadnych plam. Wszystko ładnie wygląda. Troszeczkę, odrobinkę dosłownie czółko. Troszeczkę dosłownie. Tylko odrobinkę. No i tak włosy będę zaczesywał. Ale odrobinkę można. No wow. Ładnie to wygląda. Ładnie to wygląda, po prostu ja się uwielbiam w takiej wersji. I dobrze, dobrze, mamy to samo, czyli mamy drugi ten sam pędzel. I teraz metodą oczywiście też bardzo dużego pędzla nakładam sobie ten rozświetlacz. Dlaczego? Po pierwsze, ten rozświetlacz jest bardzo mocnym glow hu. Tutaj naprawdę trzeba rozważyć ostrożność, żeby nie zrobić sobie <laughs> świecącej doliny na twarzy, kochani. Tylko naprawdę tutaj subtelnie i ostrożnie z tym rozświetlaczem. Także to jest przepiękna sprawa. Dobra, rozświetlacz. Widzicie to? Mm. Piękny jest ten rozświetlacz. No, jest śliczny. Delikatnie nosiek i delikatnie wokół ust. No i jabada, kochani. Buzia wygląda zdrowo, świeżo. No, no to ogólnie, no to wiadomo, jest zdrowa, aczkolwiek no, wygląda jeszcze lepiej. <laughs> Także połączenie podkładu za dziesięć złotych i paletka, która jest na promce za pięć dych, często wyprzedana, a w cenie regularnej siedem dych, za sześć dych mamy pełny, bardzo fajny makijaż. No, różu ja oczywista oczywistość używać nie zamierzam, aczkolwiek tutaj naprawdę to mega wygląda i ja to sobie wszystko sfiksuję tą mgiełką z niemieckiego D M-u, Shake Fix Glow Spray od Catrice. Ją można dorwać też w Polsce, także Ok. I teraz chwileczkę musimy poczekać, żeby ona po prostu wyschła. Ale ona była testowana już, ona bardzo mocno ten makijaż utrwala. Bardzo mocno utrwala. Ale nie ma tu alkoholu, nie ma tu plastiku, nie ma tu kancerogenów. Da się zrobić technologicznie, pod względem technologicznym świetny fikser bez kancerogenów? Da się. Wystarczy chcieć, a nie robić bazy recepturowe na odpierdziel, na ilość, nie na jakość i sprzedawać to w zawyżonej cenie. Dlaczego go wstrząsnąłem przed chwilą? Ponieważ on ma tutaj takie delikatne drobinki rozświetlające, aczkolwiek one nie są bardzo mocno zauważalne na skórze. Jest to bardzo delikatny, subtelny efekt i pięknie to wygląda. Ja Wam to pokażę jeszcze w różnym oświetleniu. Teraz na maksa w ciemnym. Bronzer pięknie się rozniósł. Mm. Teraz troszeczkę w jaśniejszym. Mhm. Teraz w jaśniejszym i w najbardziej jaśniejszym. No właśnie. Ja badaj do przodu. Buzia jest pięknie rozświetlona, pięknie rozpromieniona, pięknie wygląda. Także ja jestem zachwycony, ja jestem oczarowany, ja jestem oczarowany. Po prostu to jest rewelacja. Także kochani, ja Wam podlinkuję w opisie na dole tą paletkę. Ja wiem, że ona jest często wyprzedawana, ale jest warta tych pieniędzy. No i nie ma talku, nie ma kancerogenów, nie ma plastiku i wygląda cudownie na buzi. Tak, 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 tak. Także A A, Wings, paletka, no cudo, jeżeli chodzi o buzię. Wykończenie. No cudo. Po prostu jawne, żywe cudo. Buzia wygląda cudownie, wyśmienicie, rewelacyjnie. Nie ma talku, nie ma plastiku. Brawo. Brawo i jeszcze raz brawo. Także w zdecydowanym stopniu polecam każdemu tą paletkę, ale jeżeli szukacie bardzo e, matujących pudrów do twarzy, to tutaj w tej paletce matującego pudru to Wy na pewno nie dostaniecie. I od razu Wam o tym mówię, że nie dostaniecie. Tutaj dostajecie puder taki wykończeniowy, nawilżający. Także jeżeli macie wymagania dość mocnego matu, musicie mieć swój osobny puder bez, e, matujący, bo ten puder nie matowi buzi, ale daje cudowny fokus, efekt na buzi. Ja kocham taki efekt. Także ja badaję do przodu z taką piękną buźką. Teraz można wychodzić na owacje, można wychodzić wszędzie, ponieważ jest wszystko pięknie uzupełnione i ślicznie to wygląda. Także kochane serduszka, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, kciuk w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, kocham Was bardzo i ze szczerego serca Wam bardzo dziękuję za to, że byliście. Do następnego. A ja lecę, lecę i jeszcze raz lecę. No, także cud, bajeczka, rewelacja, buźka.